Chcielibyśmy przedstawić Państwu system Pacta Sunt Servanda, mający na celu chronić społeczeństwo przed aferą na miarę Amber Gold. W polskim prawie istnieje luka umożliwiająca sprzedaż tej samej nieruchomości nawet kilkunastu podmiotom. Oszust kupuje mieszkanie przykładowo za 300 tysięcy złotych, następnie sprzedaje po atrakcyjnej cenie. Podpisuje umowę u różnych notariuszy, osobiście lub poprzez pełnomocnika, o godzinie przykładowo 10, 12, 14, 16, 18. Zarabia nawet kilka milionów złotych. Powtórzę, sprzedaje jedno mieszkanie 10 osobom tego samego dnia. Mechanizm ten możliwy jest przez rozbieżność czasową, jaka istnieje pomiędzy podpisaniem aktu notarialnego a zamieszczeniem informacji w księgach wieczystych. Takie rzeczy się już dzieją, na przykład w Rzeszowie. Oszust wcale nie musi uciekać za granicę. Dostaje wyrok kilku lat, wychodzi wcześniej za dobre sprawowanie, ciesząc się ukradzionymi pieniędzmi. Rozwiązaniem problemu jest stworzony przez nas system wymiany międzynotarialnej. Notariusz, przygotowując umowę sprzedaży nieruchomości, zawiera wpis o tym w bazie Pacta Sunt Servanda. Jeśli w tym czasie oszust uda się do innego notariusza w celu sprzedaży tej samej nieruchomości, system to wykryje i zasygnalizuje. Dodatkową funkcją systemu jest rejestr pełnomocnictw i oświadczeń woli, mający na celu ochronę przed posługiwaniem się cofniętym lub sfałszowanym pełnomocnictwem przez nieuprawnione podmioty. Jakie są zalety naszego systemu? Jest prosty i dostępny, ale tylko dla uprawnionych podmiotów, np. notariuszy lub sądów. Darmowy dla instytucji państwowych, w tym sądów, darmowy dla kupującego nieruchomość, stanowi dodatkowe źródło zarobku dla notariuszy. W celu uzyskania szczegółów zapraszamy na naszą stronę.